Chyba tak, ale już ja, ja, się uspokoili. Oby to była prawda. Widziała któregoś z nich? Ani mój mąż, ani Juan Miguel nie weszli jeszcze spokoju. Tak powiedziała Juan Miguel Tak, tak poufale? Sí, sí. Po imieniu. Bezczelna. Mówiłam pani, że jej nie trawię. Za bardzo się spoufala. Nie uważasz? Oj, przepraszam. Wymknęło mi się. Nie dotykaj jej. Chcę pomóc. Nie. Nie. Przysparzasz jej tylko ciepień Jesteś jej przekleństwem. Wyjdź. Mariciu nie życzy sobie Twojego towarzystwa. Tak, proszę odejść. Tata mówi prawdę. I nie przychodź więcej. Odejdź. Co się stało? Pokłóciłeś się z Maliciuj? Nie. Wybacz, nie chcę teraz rozmawiać. Źle się czuję. Nie bądź taki. Pomogłam ci. Powiedz, jak ci poszło z Maliciuj? Źle. Wiem mnie za swoją ślepotę i nienawidzi. a nie mówiłam? Jej ojciec zrobił mi awanturę. Maricuic wstała, by nas rozdzielić i upadła. Biedaczka. No no, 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 digas, Ale skąd się tam wziął pan Patricio? Nie Patricio, bardzo mi przykro. Tak się starałam i wszystko na nic. Nie martw się. Pozwól, że Ci pomogę. Dobrze, uspokój się. Nie płacz. Widziałeś? Przewróciłam się Jesteś zdenerwowana Dlaczego wstałaś, choć nie powinnaś? Przestraszyłam się Tak się kłóciliście Bałam się, że się pobijecie Chciałam was rozdzielić Ale jestem do niczego i nie mogę zrobić paru kroków, by nie upaść Nie płacz Odzyskasz wzrok Będziesz chodzić Jeździć na rowerze Zobaczysz syna Wystarczy, tato Nie opowiadaj mi bajek O czym ty mówisz? Znam prawdę Wiem, że nie można mi już pomóc. Nigdy nie będę widzieć. Muszę stąd wyjść. Zaczekaj. Pójdę z Tobą. Lepiej nie Nie martw się Potrzebujesz z kimś porozmawiać Nie zostawię cię samego Zostań z Marichui Jest z nią ojciec Potem przyjdzie pani Cecilia Zresztą zaraz tam wrócę Pozwól, że pójdę z tobą Potrzebujesz mnie Niepotrzebnie powiedziałem Juanowi Miguelowi, że twoja ślepota jest nieodwracalna Dowiedziałam się o tym wcześniej Od kogo? Od Huli. Nie zmęczyliście się? To długa bajka nie, ani trochę Przeciwnie Nigdy nie nudzą mnie twoje bajki Mogłabym ich słuchać w dzień i w nocy Znasz wiele pięknych historii Posłuchajcie zatem ostatniej części opowieści wigilijnej Nawijaj, jak mówi Mariciu Czekając, aż chłopiec skupi indyka Stary Sknerus myślał o tym, jak bardzo jest zadowolony. Duchy wigilijne dały mu do myślenia. Zapamiętał ich nauki. Wierzył, że więcej go nie najedzą. Przechodnie widzieli jak się uśmiechał. Witali się z nim, a on życzył im wesołych świąt. W końcu chłopiec wrócił z indykiem, który był tak duży, że malec nie mógł go unieść, więc przyciągnął ptaka na sankach. Stary szczerze uśmiechał się na jego widok. Zapytał czy chłopiec zna jego pracownika. Dziecko odparło, że tak. Starzec poprosił, by go zaprowadził do jego domu. Poszli więc. Chłopiec zaś ciągnął samki z ciężkim indykiem. Kiedy dotarli na miejsce, stary zapłacił chłopcu, a ten bardzo się ucieszył. Sknera zapukał do drzwi. Przywitała go cała rodzina pracownika. Powiedział, przyniosłam mały podarunek. Mam nadzieję, że upiecze go pani od razu. Żona zaprosiła goście do środka. Wszyscy mu dziękowali, zwłaszcza najmłodszy syn, który chodził o kulach Ciągle powtarzał, niech Bóg Pana błogosławi, a Stary odparł, niech Bóg błogosławi nas wszystkich. Miło to słyszeć. Nareszcie Starzec się zmienił. Tak? Tego dnia rodzina świętowała, zajadając pysznego indyka. Pracownik nie mógł uwierzyć w to, co się stało, zwłaszcza gdy starzec wręczył mu gruby plik banknotów i powiedział, że to pieniądze na leczenie synka. Pracownik był bardzo wzruszony, ale jeszcze bardziej jego szef. Skorzystał z okazji, by przeprosić swego urzędnika za złe traktowanie. Ten przyjął przeprosiny i stary pożegnał się, uradowany, że spełnił dobry uczynek. Następnie poszedł do domu siostrzeńca, ale bał się zapukać do drzwi. Przechadzał się przez chwilę, zanim się na to zdecydował. Otworzyła mu najstarsza córka i natychmiast go ucałowała. Zaprowadziła buja do jadalni, w której wszyscy siedzieli już przy stole, zastawionym smacznymi, wigilijnymi potrawami przyrządzonymi przez żonę siostrzeńca. Starzec od dawna nie miał okazji ich kosztować. Zapytał, czy mogę zjeść z Wami kolację. Wszyscy byli szczęśliwi, że wuj postanowił spożyć z nimi wieczerzę wigilijną. A stary poczuł, że jest otoczony miłością. Od dziecka marzył o takiej wigilii. Wszyscy jedli i radowali się. Stary wrócił do domu bardzo szczęśliwy. Tej nocy spał głęboko i spokojnie, jak nigdy w życiu. Miał wreszcie czyste sumienie. O świcie zszedł do biura, by czekać na pracownika. Zawsze tak robił, żeby upewnić się, że przychodzi on na czas, choć urzędnik nigdy się nie spóźniał. Stary był gotów skarcić go, gdyby to się zdarzyło.